Szukasz niezawodnego smartwatcha dla dzieci z G P S, który zapewni bezpieczeństwo i dobrą zabawę? W tym odcinku PorownajTo pokażemy modele o świetnym stosunku jakości do ceny i sprawdzimy, które funkcje naprawdę działają w praktyce. Starannie wyselekcjonowane na podstawie rzetelnych testów propozycje pomogą Ci wybrać najlepszy sprzęt. Wszystkie linki do zakupu znajdziesz w opisie. P A J Smartwatch G P S to propozycja dla rodziców, którzy chcą mieć realną kontrolę nad bezpieczeństwem dziecka, bez konieczności sięgania po skomplikowane technologie. Ten model wyróżnia się zaawansowanym systemem alarmowym S O S. Po jednym naciśnięciu zegarek natychmiast przesyła lokalizację, zapis dźwięku z otoczenia oraz zdjęcie sytuacji, co daje pewność, że w nagłej chwili wiesz dokładnie, co się dzieje. Możliwość sprawdzenia miejsca pobytu na żądanie i śledzenia ruchu w czasie rzeczywistym pozwala rodzicom zachować spokój nawet wtedy, gdy dziecko jest poza domem przez dłuższy czas. W środku wyróżnia się także P A J Smartwatch G P S, który potrafi monitorować tętno, poziom tlenu we krwi i aktywność fizyczną, a dane można w każdej chwili sprawdzić zdalnie. Sprawdzi się to choćby w dni szkolne, kiedy chcesz upewnić się, że twoja pociecha dobrze się czuje po zajęciach wychowania fizycznego. Dzięki wiadomościom głosowym i tekstowym dziecko może łatwo odezwać się do ciebie bez korzystania z telefonu, a wbudowane alarmy przypominające pomagają mu pamiętać o obowiązkach, takich jak powrót do domu po świetlicy. Wodoodporna konstrukcja sprawia, że zegarek poradzi sobie podczas deszczu czy zabawy na dworze, a bardzo prosta obsługa oznacza, że maluch bez problemu opanuje wszystkie funkcje. Subskrypcja z kartą SIM, gwarancją i wsparciem technicznym gwarantuje bezproblemowe użytkowanie na co dzień, co czyni ten model wyjątkowo wygodnym wyborem dla całej rodziny. EUNICECG Smartwatch. Dla to propozycja dla rodziców, którzy chcą pozostać w stałym, bezpośrednim kontakcie z dzieckiem, nawet gdy nie mają go w zasięgu wzroku. Duży ekran jeden przecinek osiem trzy cala sprawia, że wideorozmowy są wyraźne, a połączenia cztery G pozwalają szybko i stabilnie dodzwonić się do pociechy w każdej chwili. To rozwiązanie daje komfort, że kiedy twoje dziecko potrzebuje pomocy, wystarczy jedno naciśnięcie przycisku S O S, aby natychmiast otrzymać alert i mieć pewność, że wszystko jest pod kontrolą.
Model ten oferuje także możliwość prowadzenia rodzinnego czatu głosowego, co świetnie sprawdzi się w domach, gdzie rodzice i rodzeństwo chcą utrzymywać stały kontakt w przystępnej formie. W środku wyróżnia się również EUNICECG Smartwatch Dla dzięki rozbudowanemu systemowi lokalizacji G P S plus A G P S plus Wi-Fi plus L B S, który umożliwia sprawdzanie historii tras oraz ustawienie bezpiecznych stref z powiadomieniem, gdy dziecko je przekroczy. To praktyczne rozwiązanie szczególnie dla rodzin, w których dzieci samodzielnie wracają ze szkoły lub zajęć dodatkowych. Trzy silikonowe etui ułatwiają utrzymanie zegarka w dobrym stanie, a pojemna bateria siedemset miliamperogodzin pozwala korzystać z urządzenia przez cały dzień bez konieczności szukania ładowarki. Aparat H D umożliwia dziecku robienie zdjęć podczas zabawy, a krokomierz, licznik kalorii, tryb szkolny i kalkulator dodają mu funkcjonalności, które pomagają zarówno w codziennym planowaniu, jak i nauce. To zegarek, który łączy bezpieczeństwo, wygodę i nowoczesne technologie w formie przyjaznej dla najmłodszych. Little Tikes cztery sześć osiem sześć jeden to propozycja dla rodziców, którzy chcą połączyć naukę z angażującą zabawą. Ten model został zaprojektowany tak, aby w naturalny sposób wspierać dziecko w opanowaniu zarówno analogowego, jak i cyfrowego odczytywania godziny, dzięki czemu maluch szybciej uczy się orientować w czasie. To urządzenie daje również poczucie samodzielności. Dziecko może nosić je wygodnie na nadgarstku albo przypiąć do ubrania za pomocą praktycznego klipsa, co sprawia, że smartwatch dopasowuje się do jego codziennych ności. W środku wyróżnia się także Little Tikes cztery osiem siedem dwa trzy jeden, który oferuje rodzicom możliwość ustawiania przypomnień, co pomaga lepiej organizować obowiązki dziecka bez konieczności sięgania po dodatkowe aplikacje. Dodatkowo kontrola parowania z innymi urządzeniami Tobii Robot, czytane jako Tobii, zapewnia bezpieczeństwo użytkowania, a solidna, odporna na zachlapania konstrukcja sprawia, że zegarek dobrze znosi intensywną zabawę. To świetna opcja dla rodzin, których dzieci lubią spędzać czas zarówno w domu, jak i na zewnątrz, a jednocześnie potrzebują urządzenia wspierającego naukę i dobre nawyki. Linki do zakupu znajdziesz w opisie i w pierwszym komentarzu. imoo Watch Phone Z jeden to zegarek stworzony rodziców, którzy chcą mieć stały, wizualny kontakt ze swoim dzieckiem bez konieczności kupowania mu telefonu.
Dzięki długotrwałym połączeniom wideo w jakości H D łatwo nie tylko porozmawiać z pociechą, ale też zobaczyć, w jakim otoczeniu aktualnie przebywa, co daje ogromne poczucie spokoju, zwłaszcza gdy dziecko wraca samo ze szkoły lub spędza czas u znajomych. Swobodny czat rodzinny sprawia, że każdy domownik może pozostać w kontakcie, bez względu na to, jak bardzo napięty jest harmonogram dnia. W środku wyróżnia się również imoo Watch Phone Z jeden, który pozwala ustawić tryb klasowy blokujący rozpraszające funkcje. Dzięki temu dziecko może bez przeszkód skupić się na lekcjach, a rodzice mają pewność, że żadne niechciane połączenia czy wiadomości nie zakłócą szkolnych zajęć. Z kolei funkcja obrony przed nieznajomymi ogranicza kontakt do zatwierdzonych numerów, co zwiększa bezpieczeństwo korzystania z urządzenia. Wodoodporność klasy I P X osiem umożliwia beztroską zabawę na dworze, również w okolicach wody, a nowoczesna bateria zapewnia cały dzień działania bez konieczności częstego ładowania. To świetne rozwiązanie dla rodzin, które chcą zapewnić dziecku wygodę, bezpieczeństwo i swobodę komunikacji w nowoczesnej, przyjaznej formie. Bigger Five B W zero dwa to propozycja dla rodziców, którzy chcą, aby ich dziecko rozwijało zdrowe nawyki ruchowe bez presji i bez konieczności korzystania z telefonu. Ten model automatycznie monitoruje codzienną aktywność, licząc kroki, pokonany dystans, spalone kalorie i aktywne minuty, co pozwala dziecku zobaczyć realne efekty swoich wysiłków. Aż osiemdziesiąt trybów sportowych ułatwia dobranie aktywności do zainteresowań, niezależnie od tego, czy pociecha najchętniej biega, jeździ na rowerze, czy gra w koszykówkę. Wbudowane monitorowanie tętna i analizy snu pomagają rodzicom zadbać o ogólne samopoczucie dziecka, a duży, jasny ekran jeden przecinek osiem cala pozwala wygodnie sprawdzić wyniki podczas ruchu. W połowie zestawienia wyróżnia się Bigger Five B W zero dwa dzięki możliwości pełnego użytkowania bez aplikacji, co przydaje się, gdy zależy Ci na prostocie, ale jednocześnie aplikacja otwiera dostęp do personalizowanych tarcz, w tym takich tworzonych ze zdjęć dziecka. Dodatkowe gry logiczne, które można kontrolować i blokować z poziomu aplikacji, dają maluchom chwilę zabawy, jednocześnie ćwicząc refleks i myślenie. To świetny wybór dla rodzin, w których dzieci dużo czasu spędzają na podwórku, chodzą na zajęcia sportowe albo dopiero zaczynają przygodę z aktywnością fizyczną i potrzebują motywatora, który w przyjazny sposób wprowadzi je w świat zdrowych nawyków. Subskrybuj. PorownajTo, aby nie przegapić najlepszych okazji z Amazon. ELEJAFE Smartwatch.
Dla to dla rodziców, którzy chcą podarować dziecku urządzenie łączące kontakt, bezpieczeństwo i kreatywną zabawę w jednym, prostym w obsłudze zegarku. Ten model został zaprojektowany z myślą o najmłodszych, którzy lubią odkrywać świat, nagrywać własne chwile i rozwijać swoje umiejętności poprzez interaktywne gry. Dzięki temu dziecko nie tylko czuje się bardziej samodzielne, ale też może swobodnie komunikować się z bliskimi, gdy tego potrzebuje. W środku zestawienia wyróżnia się również ELEJAFE Smartwatch Dla, ponieważ oferuje szeroki zestaw funkcji dostępnych od razu po włożeniu karty SIM obsługującej sieć dwa G. Dziecko ma do dyspozycji dwukierunkowe rozmowy, szybki przycisk S O S oraz możliwość zapisania aż dziesięciu numerów, co daje pewność, że zawsze skontaktuje się z odpowiednią osobą. Podwójny aparat o wyższej jakości obrazu pozwala maluchom samodzielnie nagrywać krótkie filmy i robić zdjęcia, które później z dumą pokazują rodzicom. Aż szesnaście gier logicznych rozwija refleks i pomaga konstruktywnie wykorzystać wolny czas, bez konieczności korzystania z telefonu. Wbudowany odtwarzacz M P trzy z dołączoną kartą pamięci umożliwia słuchanie ulubionych piosenek, a jasny ekran o wysokiej rozdzielczości sprawia, że wszystkie funkcje są przejrzyste i komfortowe w użytkowaniu, nawet dla młodszych dzieci. Taki zegarek świetnie sprawdzi się w codziennych sytuacjach, na przykład wtedy, gdy twoje dziecko jedzie z klasą na wycieczkę lub spędza popołudnie u kolegi. Może wtedy nagrywać własne krótkie filmiki, grać w ulubione gry podczas przerwy, a w razie potrzeby szybko skontaktować się z tobą jednym przyciskiem. To przemyślany gadżet, który daje poczucie bezpieczeństwa rodzicom i mnóstwo frajdy najmłodszym. Ice-Watch to propozycja dla rodziców, którzy chcą zadbać o bezpieczeństwo dziecka bez konieczności wykupywania abonamentu czy wkładania karty SIM. Ten model działa w ekosystemie Apple. Znajdź mój, co oznacza, że możesz sprawdzić lokalizację zegarka z poziomu iPhone'a czy iPada, nawet jeśli urządzenie nie znajduje się w pobliżu. To proste, szybkie i szczególnie przydatne wtedy, gdy zależy Ci na stałej kontroli, ale nie chcesz kupować dziecku modelu z kartą SIM. W środku Ice-Watch wyróżnia się także dzięki połączeniu wielu inteligentnych funkcji, takich jak śledzenie aktywności sportowej, pomiar tętna, gry, alarmy, monitoring snu i konfigurowalne tarcze, które pozwalają dziecku dopasować wygląd urządzenia do własnych upodobań.
Wodoszczelność klasy P P sześć osiem sprawia, że zegarek można bez obaw zabrać na basen, a solidne wykonanie dobrze znosi intensywne użytkowanie na co dzień. Taki zegarek świetnie sprawdzi się w sytuacjach, gdy twoje dziecko spędza popołudnie na placu zabaw lub uczestniczy w zajęciach sportowych. Zawsze możesz sprawdzić, gdzie znajduje się jego zegarek, a jednocześnie maluch korzysta z funkcji, które motywują go do ruchu i pomagają lepiej organizować codzienne obowiązki. Dzięki temu zyskujesz pewność, że twoje dziecko ma bezpieczny, nowoczesny i wygodny w obsłudze smartwatch, który rośnie razem z jego potrzebami. Jeśli któryś z tych smartwatchy przypadł Ci do gustu, wszystkie linki do zakupu znajdziesz w opisie pod filmem. Sprawdź aktualne ceny i promocje, zanim znikną. A jeśli chcesz więcej rzetelnych porównań i praktycznych porad, zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z kolejnymi zestawieniami.